Jest to czytanie dla Pani na literkę D. Pierwsza karta tutaj wyszła właśnie z, z talii bogiń. Wyraź swoją wdzięczność za to, co było dzisiaj możliwe, zamiast myśleć negatywnie o tym, na tym, co się może stać. Pierwsza karta. Spójrzmy sobie w najbliższym czasie, co tutaj karty pokazują. Już patrzymy sobie. Karty pokazują Ciebie runę Wunio. Dużo zmian, dużo takiej wewnętrznej transformacji, dużo e, takich e, właściwie mm, rzeczy, które będą się u Ciebie wydarzały w sensie pozytywnym. Głównie związane właśnie z pracą, z karierą, z takimi rzeczami. Jest to bardzo e, tutaj ważne. Spójrzmy sobie, co będzie dalej tutaj następowało. Już patrzymy sobie. Karty pokazują podróż, karty pokazują duże zmiany u Ciebie, nawet na poziomie pracy. Widzę, że może zmienić się tam szefostwo na górze. Widzę tak, jakbyś zmieniała w ogóle pracę, odchodziła z tego miejsca i zmieniała na coś nowego. Coś całkiem fajnego. Tutaj jest taka fajna karta, fajna karta, bardzo przyjemna karta, która mówi właśnie o dobrych energiach przy Tobie, jeżeli chodzi o pracę. Karty pokazują też zamknięcie jakiegoś okresu, zmiany w ogóle. W pewnym momencie tak jakbyś myślała przede wszystkim o, nie wiem, kupnie, inwestycji, działaniu, wykupieniu jakiegoś mieszkania, co jest bardzo dobre. Duża uwaga na sprawy związane z krążeniem u Ciebie, ale to są bardziej sprawy związane z nerwami. Nie ma sensu się nakręcać. Karty pokazują tutaj sprawy takie, powiem, bardziej emocjonalne u Ciebie niż takie, które wydarzające się. Hormony tutaj, tarczyca, posprawdzać to i przede wszystkim spokój, spokój, oddychanie. Nie, nie dzieje się tutaj niczego takiego złego. Troszeczkę karty pokazują problem z kobietą, problem z przede wszystkim z układem krążenia u kobiety. To może być mama, to może być babcia. Tutaj widzę, że kobieta, to bardziej chyba mama, tak jakby się troszeczkę łapała za serce, nie mówiła o tym, takich rzeczy nie wolno lekceważyć.
Czekają na Ciebie pieniądze, dobre pieniądze, fajne pieniądze. Taka dość niespodzianka naprawdę w takim sensie tutaj pozytywnym. Warto to, warto z tego skorzystać, warto tutaj zdecydowanie tą energię dobrze właśnie poprowadzić. To będzie, to już będzie całkiem niedługo. Spójrzmy sobie w takim razie dokładnie w ścieżkę pracy. Już patrzymy sobie. Już patrzymy. Duże zmiany, kochana, tak jak mówiłam, zmieni się na górze szefostwo u Ciebie, będziesz zmieniała całkowicie tutaj już za parę miesięcy, w sensie właśnie nawet pozytywnym, bo tutaj zmiany u Ciebie są bardzo ważne, zmiany są bardzo dobre dla Ciebie i ta energia cały czas idzie przede wszystkim do Ciebie. To jest takie bardzo fajne. Spójrzmy sobie teraz na życie uczuciowe, jak wygląda tutaj sfera uczuciowa. Wejdźmy w nią bardzo. Wiesz co, karty pokazują, że masz pewien plan, że masz pewien plan, że prowadzisz tutaj pewne rzeczy, aczkolwiek tak jakby mm, jakieś sprawy z przeszłości ciągnęły się tutaj, jeżeli chodzi o tego, te, tą osobę, która jest przy tobie. Tutaj karty pokazują, że mm, może do tej osoby ktoś pisać, wypisywać, bo mi karty pokazują kontakt jakiś wiadomościowy, kontakt taki, powiem, bardziej pisany, ale to nie znaczy, że ta osoba Ciebie zdradza. To nie znaczy, że ta osoba tutaj Ciebie zdradza, aczkolwiek nie mówi Ci na pewno o pewnych rzeczach. Mam takie wrażenie, jakby też były jakieś drobne problemy idące z przeszłości, tak jakby ktoś próbował w pewien sposób jakieś sprawy związane z materią uzyskać od twojego właśnie czy męża, czy partnera. Tak jakby ktoś próbował tę sprawę w pewien sposób tutaj jakby poprowadzić. To się dobrze rozwiąże, bo widzę, że mogą przyjść papiery, może przyjść tutaj mm, jakaś taka rzecz idąca z przeszłości, zaskakująca całkiem, ale będzie dobrze rozwiązana, będzie pozytywnie rozwiązana, więc naprawdę nie ma sensu się y, po prostu tutaj y, martwić, nie ma sensu się y, jakby tutaj denerwować.
Jesteś przewodniczką, jesteś taką osobą, która wskazuje kierunek i tutaj pewnego rodzaju emocje, takie, które ciebie negatywnie jakby prowadzą, nie ma sensu, nie ma sensu ich jakby rozwijać. Trzeba podejść do takich, do tego związku spokojnie, z uśmiechem, z taką energią przyjacielską i też może do końca nie pokazywać siebie w takim sensie, żeby ta osoba nie wiedziała do końca, na czym stoi, żeby czasami stworzyć taką sytuację troszeczkę takiego, może nie, nie gry, ale takiego, takiego, takiej, takiej, takiej niewiadomej, żeby ta osoba nie była zbyt pewna, jeżeli chodzi o ciebie, żeby ta osoba nie była zbyt pewna, jeżeli chodzi o ciebie, żeby było po prostu ciekawie. Ten, ta osoba, która jest przy tobie, on jest zdobywcą. Tutaj widać, że on ma ciepłe uczucia w stosunku do ciebie, ale czasami mogą pewne rzeczy go kusić. Chociaż ja nie widzę, żeby on korzystał absolutnie, dlatego ty jesteś osobą najlepszą, ty jesteś osobą jakby przy nim zdecydowanie, ale jak każdy mężczyzna ma oczy przede wszystkim gdzieś tam biegnące, dlatego ty musisz być pierwsza i ty musisz być na zasadzie takiej, powiem, fajnej energii, fajnej przygody, żeby po prostu zaskakiwać, żeby zaskakiwać w pewien sposób tutaj. Wtedy ten mężczyzna będzie, będzie troszeczkę bał się, że ciebie straci i będzie się bardziej starał. Spójrzmy, co mówią karty uzdrawiania. No proszę, powstajesz jak Feniks z popiołu. Powstajesz jak Feniks z popiołu, kochana. Karta uzdrowienia przy tobie. No proszę. Zaopiekuj się swoim dzieckiem wewnętrznym. Nie słuchaj ludzi, którzy negatywnie myślą czy mówią, nawet na temat twojego partnera. I kartę energii, no proszę, słoneczko i nauka, kochana. Pozdrawiam.